Cześć, tu Paula, izi Kuchnie. Witam Was w kolejnym odcinku z odwiedzinami u naszych klientów. Spójrzcie, dziś odwiedziliśmy kolejną kuchnię w bardzo, mogę powiedzieć, pospolitej kolorystyce, często wybieranej przez Was, czyli jeśli nie wiemy, w jaką kolorystykę pójść, jakie fronty wybrać, to wybierając białe w połysku w połączeniu z kolorem drewna, mamy gwarancję, że będzie to piękne połączenie, dosyć bezpieczne, neutralne, ale też ponadczasowe i mamy gwarancję, że szybko nam ta kolorystyka się nie znudzi. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że małe przestrzenie naprawdę lubią połysk, lubią to odbicie. To, czego nie sposób nie zauważyć w tej kuchni, to oczywiście piękny żyrandol, piękna lampa. To tak nawiasem mówiąc, ale diabeł tkwi w szczegółach, także te detale mają zdecydowanie znaczenie i taki wpływ na ogólny odbiór naszej pięknej kuchni. Co tutaj mamy? Kuchnia jest dosyć ciasna w kształcie litery C bądź U, jak zwał, tak zwał, natomiast każda przestrzeń tej kuchni jest świetnie zagospodarowana, zaplanowana i wykorzystana na maksa. Zwróćcie uwagę na ten kąt, ponieważ jest to dosyć blisko wejścia. Musieliśmy zastosować tutaj spłycony blat, wykorzystana jest ta przestrzeń na szafkę na dole uchylną do boku. Natomiast żeby nie robić takiego mało już modnego skosu z blatu, zdecydowaliśmy się na nieco nowocześniejszą formę, tak zwaną na kant, podział i przejście w pełną głębokość blatu, ponieważ to pomieszczenie miało konkretnie w tym miejscu przyłącze przygotowane do podłączenia płyty i piekarnika. Wydawać by się mogło e, lekkie dziwactwo, coś nietypowego, czemu tak jest, natomiast musieliśmy się przygotować i dostosować do naszego nietypowego pomieszczenia. Idąc dalej, mamy wykorzystaną przestrzeń, połączone wszystko oczywiście blatem. Z tej strony mamy zlew przy oknie, często wybierana przez Was opcja, bardzo fajne rozwiązanie, wygodne podczas pracy. Możemy też zerknąć na to, co dzieje się za oknem. Jeśli już mowa o zlewie, pamiętajmy, że mamy do wyboru na rynku w tej chwili różną formę zlewów, począwszy od jednej małej, zwykłej komory, następnie mamy półtora komory, jak w tym przypadku, i dodatkowo jeszcze ociekacz. W tym przypadku chyba jeden z większych zlewów, bardzo praktyczny, został tutaj zastosowany.
Jeżeli chodzi o detale, mamy w dolnych szafkach uchwyty, zobaczmy, takie krawędziowe w kolorze czarnym, nakładane na front. Natomiast po zamknięciu, zobaczcie, ten uchwyt licuje się z naszą głębokością blatu, w związku z tym nie przeszkadza przy poruszaniu się w kuchni i przy pracy. Skoro mowa o pracy, zobaczcie na te fantastyczne, szerokie szuflady. Jest to dziewięćdziesiąt centymetrów, bardzo pakowna szuflada, jedna na sztućce i pod spodem dwie głębsze, które oczywiście zostały wykorzystane również na przechowywanie garnków. Mamy tutaj zastosowane prowadnice firmy Bloom, czyli z wieczystą gwarancją od producenta, gwarantujące nam również cichą pracę, płynne domykanie się, także serdecznie polecam na wybranie właśnie tego rozwiązania. Co jeszcze możemy tutaj powiedzieć o praktyczności i wykorzystaniu w tej kuchni? Mamy szafki narożne. W wielu naszych materiałach i kuchniach pokazywaliśmy Wam już różne rozwiązania systemów wyjezdnych szafek, zdecydowanie praktyczniejsza forma wykorzystania. Natomiast nie zawsze tak musi być. Możemy zastosować zwykłą, klasyczną półkę. Oczywiście wiąże to się z nieco trudniejszym dostępem do tej przestrzeni, natomiast pamiętajcie, że takie rozwiązanie również jest dostępne w naszej ofercie. Niewielka kuchnia, natomiast błyszcząca w połysku, pięknie rozświetlająca nasze wnętrze i oczywiście wykorzystana do samego sufitu. Zobaczcie również na podział nowoczesny, czyli fronty dzielone w poprzek, bardzo szeroki front w pasie dolnym tych szafek. Tutaj akurat mamy przechowywane kubki, naczynia. Natomiast już boczne fronty mamy w formie uchylnej i otwieranej do boku. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby te systemy ze sobą łączyć, mieszać. Grunt w tym, aby wykorzystać całą przestrzeń i było to spójne z całością. Oprócz szuflad, bardzo praktycznego rozwiązania, mamy w tej kuchni również szafkę cargo, pewnie doskonale Wam już znaną, natomiast pokażę jeszcze raz. Jest to szafka wysuwna z dwoma koszami do przechowywania na przykład żywności, olej, ocet może tutaj śmiało się znajdować. Kolejna szafka to ta pod zlewem w formie szuflady. Zdecydowanie polecam to rozwiązanie, bardzo praktyczne i przydatne podczas wyrzucania naszych odpadów. Dodatkowo w tej szufladzie oczywiście warto zaplanować odpowiednie sortowniki, pojemniki na segregację naszych odpadów.
Górna część zabudowy tej kuchni została zaprojektowana na dwóch naszych ścianach, ponieważ mamy w tym miejscu narożnik. Oczywiście nie mogło zabraknąć rozwiązania również na tą przestrzeń. Zobaczcie, jest to bardzo obszerna szafka mieszcząca w sobie wiele przedmiotów, mająca dużo miejsca, otwierana w sposób uchylny. Dwa fronty w tej części, jak również i powyżej. Zwróćmy uwagę jeszcze na blat w kolorze naturalnego drewna, natomiast jest to płyta laminowana, bardzo odporny, praktyczny materiał, pięknie zlicowany i połączony po całości. Grunt w tym, aby wszystko było pięknie wykończone i dopasowane. Na ścianie mamy tutaj zastosowane kafle, konkretnie matowe, z takim ciekawym wzorem, imitacją można powiedzieć kamienia, które świetnie nawiązują do podłogi tej kuchni. Podłoga jest w połysku, również rozświetla to wnętrze, natomiast ta płaszczyzna na ścianie matowa. I oczywiście takie połączenie też jest zgodne ze sztuką. Wszystko ze sobą pięknie współgra i ładnie wygląda. Na koniec zapraszam Was na naszą stronę internetową izi kuchnie kropka p l, gdzie znajdziecie wersję elektroniczną naszego najnowszego katalogu, jak również wszystkich pozostałych. Zapraszam Was serdecznie do lektury, sprawdzić i dowiedzieć się więcej o naszej firmie i o naszych realizacjach.